Dzień dobry, dzisiaj zapraszam Was do kuchni Obżarciucha na ciasto adwokat diabła. Jest to przepyszne ciasto bez pieczenia. Jego przygotowanie zajmuje zaledwie kilka minut. Ciasto wychodzi lekkie i rozpływa się w ustach. Świetnie nadaje się na spotkania rodzinne, święta i inne uroczystości. Zdecydowanie nie jest to ciasto dla dzieci, ale gwarantuję, że dorośli będą zachwyceni. Polecam ten przepis. Do przygotowania ciasta adwokat diabła potrzebuję serek mascarpone, śmietankę, likier adwokat, cukier puder, śmietaneksy, czarne herbatniki, delicje i gorzkie kakao. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie kanału, to Was do tego zachęcam. Kliknijcie dzwoneczek, żeby być na bieżąco z kolejnymi filmami. Blaszkę o wymiarach 24 na 24 cm wyłożyłam papierem do pieczenia. Wyłożyłam spód i boki blaszki. Układam warstwę herbatników. Do ciasta wykorzystuję mocno kakaowe, czarne herbatniki. Blaszkę z herbatnikami odstawiam na bok i przygotuję masę. W misce mam 750 g serka mascarpone. Do serka wlewam 200 ml likieru adwokat. Serek z likierem miksuję do połączenia. Do masy wsypuję 5 łyżek cukru pudru i 3 opakowania śmietaneksu. Są to opakowania po 12 gramów. Wlewam 800 ml śmietanki 36%. Śmietanka musi być porządnie schłodzona, żeby się dobrze ubiła i masa była sztywna. Możecie wykorzystać też śmietankę 30%. Ona również musi być wcześniej dobrze schłodzona. Teraz wszystkie składniki ubijam na gęstą, sztywną masę. Masę mam gotową. Na herbatniki wykładam 1/3 masy i ją wyrównuję. Teraz układam delicje. Do ciasta wybrałam delicje wiśniowe, ale możecie wykorzystać delicje o dowolnym smaku. I ponownie wykładam 1/3 masy. Wyrównuję ją. Układam warstwę herbatników. I wykładam resztę masy adwokatowej.
Masy nie wyrównuję, a wręcz przeciwnie, robię takie nierówności. Tak przygotowane ciasto wstawiam do lodówki na kilka godzin, żeby smaki się przegryzły i herbatniki zmiękły. Ciasto spędziło w lodówce sporo czasu, bo prawie 10 godzin. Teraz pora je spróbować. Zapowiada się, że będzie smaczny deser do dzisiejszej kawy. Górę ciasta posypuję gorzkim kakao. Kakao posypuję dopiero przed krojeniem. Nie sypię ciasta wcześniej, bo kakao zrobi się takie mokre. To ciasto robiłam już wielokrotnie i za każdym razem znika w ekspresowym tempie. Ciasto jest delikatne i kremowe. Jeżeli lubicie takie masowe ciasta, to to ciasto będzie idealnym deserem właśnie dla Was. Filiżanka kawy i kawałek pysznego ciasta to połączenie idealne na każdy dzień, nie tylko na święta. Polecam Wam ten przepis. Spodobał Ci się przepis? Daj łapkę w górę i zostaw komentarz. Po więcej smacznych przepisów zapraszam na mój kanał i bloga Obżarciuch. Chcesz być na bieżąco? Subskrybuj kanał Obżarciuch.